Czołem biję i poleca się życzliwości waszmość paniom i panom. Ryszard Kaleta. Witam wszystkich, szczególnie serdecznie wiarusów, rezerwistów i weteranów oraz żołnierzy, a także sympatyków Boga wojny. Czołem!
Za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani.
Godni tradycji oręża polskiego.
Wojenko, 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 cóżeś ty za pani?
Proszę o chwilę milczenia. Witamy w naszym stałym cyklu reportaży. Raport kanoniera. Przedstawiamy poczet wiarusów zasłużonych dla polskich wojsk rakietowych i artylerii. Zawsze z szykiem i w szyku.
Właśnie oni, pokolenie przedwojenne, wojenne i powojenne polskich artylerzystów i rakietowców.
A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą
Raport kanoniera prezentuje koleje losów, osiągnięcia i osobowość wojaków, rezerwistów oraz weteranów. Dla tych ostatnich honory wojskowe i wielki szacunek. Może ktoś nie zrozumiał i nie dosłyszał, więc przypomnijmy jeszcze raz. Weteranom wojsk rakietowych i artylerii cześć i chwała. Stanęli jak to apelują. Ochotnicy i wywołani występują w szyku i raportują. Bo to przecież niezgadane, ale wiarska konfrateria artyleryjska warszawska. Ósmy krąg wiarusów, bractwo, konfronteria, raport kanoniera, jakieś prezentacje. O co w tym wszystkim biega? Niedoinformowanym powiedzieć chcemy, może nawet indoktrynować, że chodzi o określony artyleryjski punkt widzenia na fakty, zdarzenia, zjawiska, tendencje, problemy i paradoksy związane ze statusem rozmundurowanego, co prawda, lecz nadal rycerskiego stanu. Stan spoczynku. To absurd. Wiarusów działanie warunkują przecież żywotność, precyzja, realizm, celowość i skuteczność. To, to tak jak kiedyś ich robota na punkcie obserwacyjnym przed i po komendzie wciąć. Przy czym sceptykom zawsze zalecamy system dwubocznej obserwacji z wykorzystaniem wspólnego dozoru. Weryfikowane muszą być przecież wątpienie, kontrowersja, dociekliwość, wiarygodność, życzliwość i pokora wszystkich e, ognistych wojaków zaszufladkowanych do grona dinozaurów i nietoperzy.
Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani.
Chłopcy malowani, sami.
W pokazywanym właśnie schemacie artyleryjskiej roboty teraz powinien nastąpić wystrzał. W wyniku naszego strzelania, słowami także przez poprzednio określonych, uważny obserwator zapewne zamelduje trafny. Pocisk jest jednak na torze lotu dopiero. Stąd zdążymy z pytaniem, o czym ta tyrada? Czy to przestroga, formuła, koncepcja lub przesłanie może? Odpowiedzi szukając, pamiętajmy o tym, że zaw czasem bywają niejednoznaczne. Niczym wybuchy pocisków mieszczą się lub wypadają z kapelusza Gaussa zgodnie z prawem rozrzutu. W przykładowym toku strzelania już pora na robotę po obserwacji wybuch. Kłopoty zaczynają się jednak, bo możliwy jest niewybuch. Jeszcze gorzej może być, kiedy każdą pracę, w tym widoczną prezentację, zmuszeni będziemy rozpoczynać od nowa. Podobnie jak w sytuacji określonej przez dwa następujące po sobie meldunki. Wystrzał i nie wypał. Wielce szanowni widzowie, mam nadzieję, że oglądając raport kanoniera sporadycznie będziecie meldować. Nie wypał. Może to złudna nadzieja. Pełen wątpliwości kończę wreszcie wprowadzenie do serii artyleryjskich reportaży. Polecam dalszy ciąg projektu. Zapraszam, bardzo gorąco zapraszam. Z pozdrowieniami i pokorą nisko kłania się Ryszard Kaleta.